No cześć Wam. Dzisiaj piętnastka po przeprowadzce w nowym miejscu. Jak sami widzicie, młode molinezje wyleciały. No i aktualnie jest to krewetkarium, które bardzo dobrze się prowadzi. Naprawdę jestem zaskoczony, że tak fajnie się tu układa. No, szyba jest trochę przywalona po prawej stronie, jak sami widzicie, ale nie chciałem tu już za bardzo grzebać w zbiorniku. Wystarczyło, że musiałem spuścić wodę i trochę podmienić. Nie chciałem robić większego bałaganu. No, żeby się to utrzymało tak jak jest, żeby sobie nie narobić nowych problemów. No, chociaż myślę, że po zmianie miejsca coś zawsze może wyskoczyć, ale zobaczymy. Same krewetki tutaj w zbiorniku mnożyły się, bo małe się pojawiły i pojawiają, biegają naokoło, więc jakieś tutaj są. No, zbiornik jest taki lekko zdziczały. Bardzo mi się podoba. Krewetkom też mają co jeść, mają gdzie latać i się chować, więc pasuje im to. No, warunki też mają dobre, bo się mnożą. Przynajmniej jestem pewny, że mam zarówno samce, jak i samice. Dzięki temu. I że nie dojdzie tu za szybko do sytuacji, że stracę jedną płeć i naturalnie wymrą mi wszystkie krewetki. Myślę, że w najbliższym czasie jeszcze tu jakieś krewetki dojdą, żeby było więcej ciekawych krewetek. Nie zależy mi na trzymaniu linii, na posiadaniu jednego koloru, bo nie mam na to tyle miejsca na chwilę obecną. A jeżeli chodzi o sam zbiornik, no to ma tylko cieszyć oko. Tutaj najwięcej do powiedzenia mają najmłodsi w naszej rodzinie. Najchętniej to by tu bojownika wpuścili z powrotem. No ale jak są krewetki, no to nie ma takiej opcji. Może coś innego tu jeszcze trafi, ale to jeszcze zobaczymy. Na chwilę obecną najważniejsze są tu krewetki. I ten zbiornik zostanie jako krewetkarium na razie.
Natomiast nie zauważyłem żadnych problemów, jeżeli chodzi o po przeprowadzce ze zwierzętami. Była podmianka wody częściowa, więc zobaczymy, jak się to będzie dalej rozwijać. No, dzięki za oglądanie. To tyle na dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Hej.